A to nie chciałaś tej Co?
Znaczy, że niedługo będę mieć ją.
Gdzie ja jestem? O!
Ja mam już
Myślałeś, że to koniec? Teraz jest dopiero etap drugi, czyli labirynty. Kurczę. Jestem słaby w labirynty.
A babcia, chcesz też jeść coś?
Mam nadzieję, że mi się uda.
Chcesz kiełbasy?
O, kolejne. O, tabliczki kolejne. Teraz szukaj shulker boxów, w których będą bloki redstone i daj je nad pistony powodzenia. Okej. Od razu jeden.
Jadła.
Mam nadzieję, że źle nie postawiam tych bloków. I właśnie tutaj są.
Rękę babcia weźmie.
Udało się!
O, zabij go.
Udało się! Udało! Udało się! A już miałem takiego stresa. Kolejny labirynt.
A jajecznicę z ilu jajek
O, kolejne. Chyba to ostatnie.
A ja robiłam z 15. Ale jajecznicę rzadko robię.
Tabliczka. Ciąg dalszy nastąpi.